Dziś tłumaczę, co to urgentie. Dokładnie nazywa się to urgentieverklaring, czyli pierwszeństwo w przydziale mieszkania socjalnego. Mieszkanie socjalne w Holandii czasem można dostać szybciej, ale tylko w wyjątkowych przypadkach. Ale uwaga, to nie działa tak, że każdy, kto ma trudną sytuację, od razu dostaje urgencję. Są bardzo konkretne warunki, które każdy musi spełnić. Po pierwsze, urgencję można dostać tylko, jeżeli twoje problemy mieszkaniowe nie powstały z twojej winy i nie masz innego rozwiązania. I to jest najważniejszy warunek. Po drugie, urgencję składa się zawsze w urzędzie gminy, w swoim gemeente, w którym jest się zameldowanym. Każda gmina ma swój formularz i swoje zasady. Co do zasady, one są bardzo podobne. Jesteśmy zameldowani w danym regionie rok bądź dwa, mamy aktywne konto w systemie mieszkań, na przykład na woonnet Hageland, woonrijmond bądź innych. Reagujemy regularnie na mieszkania i nie odrzuciliśmy ostatnio żadnego mieszkania. Nasze dochody nie przekraczają progów dochodowych i mamy trudną sytuację mieszkaniową udokumentowaną. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyglądają progi dochodowe. Co może być powodem otrzymania urgencji? Przemoc domowa i sytuacja zagrażająca naszemu życiu, niezależna bezdomność, na przykład opuszczenie azylu, schroniska, różnych instytucji, ciężkie schorzenia, których nie da się pogodzić z obecną sytuacją mieszkaniową, opieka nad chorym członkiem rodziny, ale tylko z potwierdzeniem z gminy, utrata mieszkania przez działania zewnętrzne, na przykład pożar, eksmisja. A co nie jest powodem do urgencji? Hałas, grzyb, wilgoć w mieszkaniu, rozwód, ciąża, warun-, wysoki czynsz, mały metraż, trudne warunki mieszkaniowe, tymczasowy podnajem, problemy psychiczne spowodowane złą sytuacją mieszkaniową, zwolnienie z więzienia. Uwaga, to też nie jest powód do otrzymania mieszkania z urgencji. Pamiętaj, nawet jeżeli jesteś w trudnej sytuacji, ale istnieje jakiekolwiek inne rozwiązanie, to urgencja zostanie odrzucone. Wniosek o urgencję często jest płatny, w zależności od gminy to sześćdziesiąt do osiemdziesiąt euro. Czas oczekiwania na decyzję po złożeniu wniosku i dokumentów to około ośmiu tygodni. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to proszę zostawcie w komentarzu. Wydaje mi się, że wyczerpałam temat, ale może ktoś jeszcze coś by chciał się dowiedzieć.